Jedenasta jedenaście.
Godzina jedenasta jedenaście była pomysłem lokalnej organizacji turystycznej, która mówiąc o tej godzinie chciała wyróżnić Łęczycę, między innymi tą godziną. O tej godzinie w każdą niedzielę od dzisiaj rozpoczynamy sezon turystyczny. Tu można przyjechać i przed ratuszem uczestniczyć w paradzie rajców miejskich, a potem przyłączyć się do e, przewodników, którzy będą proponowali zwiedzanie Łęczycy, zabytków Łęczycy.
Zamek Łęczycki i Łęczyca to nie tylko tradycje średniowieczne, ale również siedemnasto- i osiemnastowieczne sejmiki szlacheckie, które miały swoje ważne y, znaczenie dla województwa łęczyckiego. Miały one przebieg niezwykle burzliwy i związane były z kulturą szlachecką. Z kulturą szlachecką związana jest również jedna z największych legend polskich, yy, wywodząca się z Łęczycy, a mianowicie legenda.
Sejmik Staropolski, trzeci Sejmik Staropolski to wspaniała okazja do tego, aby podziękować osobom, które bardzo przyczyniają się rokrocznie, przyczyniają się i pomagają przy organizacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W dużej mierze to dzięki Wam, kochani wolontariusze, możemy zbierać pieniądze na chore dzieci. W tym roku Łęczyca pokazała się ze wspaniałej strony. Pobiliśmy swój własny rekord, zbierając naprawdę masę pieniędzy, więc gro osób, którym należy podziękować, jest, jest naprawdę duże. Fajnie to zrobić ze sceny, fajnie to zrobić przy okazji jakiejś imprezy, stąd właśnie Sejmik Staropolski i stąd właśnie przy tej okazji dziękujemy, dziękujemy wolontariuszom, stąd Sejmik, stąd, stąd taka impreza i, i myślę, że fajne jest to, że możemy im podziękować ze sceny, nie przesyłając im do domu podziękowanie, tylko właśnie na forum Łęczycy, na forum, na forum wielkiej społeczności, w tych pięknych murach legendarnego Łęczyckiego Zamku.